Cześć ludzie, witam was serdecznie, z tej strony Kargul. To taki mały poradnik, jeden z widzów prosił mnie o to, żebym pokazał, jak spolszczyć GTA San Andreas w wersji Steamowej, bo są spolszczenia, ale spolszczenia nie do końca chcą się ładnie zainstalować na wersji gry pod Steama. Także tu macie link do serwera. No wybrałem byle jakiś serwis hostingowy do spolszczenia. To spolszczenie nie ma żadnego wirusa w sobie, także ja mam zainstalowany na komputerze te spolszczenie i moje GTA jest po polsku, chociaż wersja Steamowa jest po angielsku, ale bardzo ładnie spolszcza ten program. Także podrzucam wam link do tego. Tu klikacie sobie pobierz plik. Ja teraz to właśnie zrobię. Powinno się rozpocząć pobieranie. Zapisz jako. Bierzemy sobie, zapisujemy tam, gdzie chcemy. Ja to akurat wrzucę do folderu, gdzie mam Steama, na dysku D, Program Files. Szukamy Steam. Tu będzie teraz taki katalog jak Steam Apps. I w Steam Apps jest katalog Common. I tu są wasze wszystkie gry, które macie. Nie wiem, gdzie macie zainstalowanego Steama. Może być to równie dobrze C Program Files x86 Steam. Ja mam akurat wersję Windowsa 7 64-bitową. Każdy ma inny system, więc różnie to będzie, ale tam, gdzie macie Steama, tam macie w katalogu Steam Apps, Common, te wszystkie gry, które macie zainstalowane. Wchodzicie sobie do GTA San Andreas. No i tu zapiszę ten plik. Zapiszę sobie, on się teraz mi pobrał. Wchodzimy sobie jeszcze raz. D Program Files. Tu będzie Steam. Steam Apps. Common. GTA San Andreas. I tu mamy ładne, piękne spolszczenie. No oczywiście, na czym polega problem? Jak odpalisz sobie spolszczenie, no to przechodzisz tutaj w tym kreatorze dalej, pokazujesz mu, gdzie masz zainstalowaną grę. No to zmienimy sobie, prawda? Jeszcze raz wam pokażę. 86, Program Files, Steam, Steam Apps. Wchodzimy dalej i pokazujemy mu ten folder, w którym mamy zainstalowany GTA. I co się dzieje? Wywala, że w wybranym folderze nie ma GTA San Andreas. A dlaczego? No powiem wam dlaczego. Dlatego, Że wersja Steamowa ma inną nazwę pliku wykonywalnego, który odpala grę. Jest GTA myślnik San Andreas. A żeby spolszczenie działało, to trzeba zamiast myślnika dać te podkreślenie. Podkreślenie GTA San Andreas. I teraz jak się odpali ten program, wybierze mu się, już wejdę jeszcze raz, się naklikam tu, ale jak mogę wam pomóc, no to czemu mam nie pomóc? Wybierasz sobie GTA San Andreas i teraz what the hell? <laughs> Zaraz, zaraz, coś popieprzyłem. Zaraz. B, B, B. No dobrze jest przecież. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Coś tu widzicie, jak to jest. Powinno to zadziałać. GTA San Andreas. Gdzie? To powinno chodzić. Aha. A, jeszcze jedna sprawa. Dobra, już sobie przypomniałem. Jak zaznaczycie ten folder w Steam Apps, te GTA Grand, no wiecie, tfu, GTA San Andreas, to on, ten program do spolszczenia, dorzuci wam dodatkowo, dorzuci wam tutaj dodatkowo GTA San Andreas. To trzeba to wykasować. Tak, to jest, to ja, widzicie, instaluję po raz któryś to i też się naciąłem na to. Wykasujcie z końca tej ścieżki, bo wy podajecie tylko to, prawda? Wy tylko to podajecie. A program tu dokleja jeszcze GTA San Andreas, więc nie macie tego folderu w tym folderze nie macie takiego folderu, więc tu trzeba to usunąć i teraz jak naciśniecie, to dopiero wam się to zainstaluje. No i jak się zainstaluje, no to teoretycznie gierka powinna już ruszyć i być w wersji polskiej. No mam nadzieję, mam nadzieję. Pamiętajcie o tym, żeby zmienić GTA San Andreas zamiast myślnika na podkreślenie i podając tą ścieżkę, wywalić tam na końcu to, co ten patch spolszczający wam dokleja. Czyli tam będzie, oprócz tego, że podacie na przykład GTA San Andreas folder, jako że tam jest wasze GTA, to on jeszcze dorzuci GTA San Andreas. No to dodatkowy folder, w którym nie macie tej gry. No to nie dziwne, że nie widzę pliku. Także mam nadzieję, że wam to pomoże. A za chwilę rozpoczynamy nową rozgrywkę, nowy odcinek z gry GTA San Andreas, na który was serdecznie zapraszam. Na razie, do usłyszenia.